Razu mówię, że nie muszą być koniecznie kliny. Oczywiście dobrym materiałem do, do wypierania właśnie okien są chociażby podkładki do wysokich ciężarów. Ja tutaj muszę troszeczkę dać to niżej. Ok, dobra. Sprawdzimy sobie wysokość. Jest ok. Jedziemy z drugim bokiem. Jest trochę za wysoko, trzeba opuścić milimetr. Ok. Dlaczego nie klinuję okien klinami plastik- plastikowymi? Ponieważ kliny plastikowe są dosyć śliskie. Jak sklinujecie, o, jest ryzyko, że Wam po prostu to się rozklinuje i gdzieś tam się czy wypadnie. Już lepiej, żeby nie. Zobaczymy sobie drugi bok. A zobaczymy jeszcze, co tu wychodzi. Hmm. Półtora centymetra. Zobaczcie, jakie to jest proste. I to jest jeszcze, i to jest jeszcze jeden powód, dlaczego warto wybierać te podwaliny. Bo nawet jeżeli wysuniecie jeszcze ze dwa trzy centymetry i te kliny Wam się o, o, oprą chociażby, nie wiem, czy widzieliście, jak podwalina jest, wygląda z boku. Podwalina wygląda w ten sposób. Tu mamy dwa elementy nośne, tu mamy przekładkę, dodatkowe ocieplenie. Jeżeli stosujemy kliny, to w tej chwili już to nam wystarczy, żeby przenieść ten ciężar. A jeżeli musicie wysuwać okno, bo macie gdzieś nierówność i zdarzy się, że to będzie nawet w ten sposób, to i tak ten odcinek przeniesie po prostu nam ciężar tej szyby. No, szyba waży dwieście kilogramów, czyli w tym i w tym punkcie będzie mniej więcej po sto kilogramów, tak? Plus ościeżnica, plus podwalina, no takie sto do stu dwudziestu kilogramów. Centymetr kwadratowy, sześcienny tej podwaliny, no czyli przyjmijmy, że kwadratowy, przenosi osiemdziesiąt siedem kilogramów. Czyli jeżeli byśmy policzyli ten kawałek, możemy na tym postawić sto, dwieście, trzysta, czterysta, z trzysta, czterysta ki-, ki-, kilogramów. Więc to, jak to Andzi mówi, nie ma okna, które, którego te podwaliny nie utrzymają. Dobra, jedziemy dalej.